Siemanko, z strony Ganter, jesteśmy w pierwszym odcineczku z Farminga dwadzieścia pięć. Z nowej gierki, co wyszła trzy tygodnie temu, a to zaraz pogadamy. Jedziemy na, siedzi na dachu
Siema.
Szyszka. Siemanko, jak się to, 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 to wam mówię, widzowie, że mam sorry za taką jakość gry.
Siema.
Proszę mi, komputer nie, nie, znaczy komputer nie wymaga, tylko karta nie, nie wymaga mi po prostu. I dlatego mam taką jakość. Przepraszam od razu. I w tej serii będziemy wchodzić, będziemy wam pokazywać wam tak od początku do farminga, jak, jak zaczynamy naszą przygodę w tą w grze. Ta nazwa gry, gry, źle powiedziałem. Nazwa serii od, od, od zera do biznesu. A to bez co?
Nic, nieważne.
<laughs>
Kontynuuj.
Robimy tylko mini prezentację gospodarstwa. Szamuczka nie przechodzimy, bo przechodziłem, bo to logiki, przechodziłem przed tym po, po premierze, a nagrałem po kilka, kilka dni po premierze. Eee, tak. To, w, w tej, w naszej sobie znajduje się właśnie przyczepka, tandemka, tak, tandemka nasza wasza. Fartek E D K sześćset pięćdziesiąt, pojemności sześć ton? Chyba sześć ton, jak pamiętam. Szyszka, co? sześć ton?
Możliwe, ale mi się wydaje, że może być chyba no, osiem albo nie wiem. Nie powiem ci teraz, nie pamiętam tego. Ja sprawdzę szybko.
Tu, tu jest, tu jest nasz dziadek, dziadek, siema dziadu.
Mm, ona ma osiem tysięcy, osiem tysięcy.
O, to osiem, to osiem ton. Yy, dostaliśmy dwa ciągniki. Dwa ciągniki yy, na gospodarstwie. John Deere trzy sześć pięćdziesiąt. Taka ala lokomotywa. Dostaliśmy, dostaliśmy yy, i drugi ciągnik, jako jest Challenger sto. Weź przy zamianę tą y, Challenger i moją, wiesz, niską grafikę.
Challenger sto sześćdziesiąt M P H, tak?
M T A, tu piszę, no tak.
M P H to jest.
No M T, M, E, no.
P- H P znaczy, co ja gadam.
To jest ma chyba sto, to jest chyba najmocniejszy ciągnik na gospodarstwie, o.
To jest...
Mm, y,
On ma... Moment, ci powiem zaraz. Yy, on ma sto sześćdziesiąt koni.
o.
Yy, mamy dwa ogromne maszyny, ale my na pewno w tym odcineczku te sprzedamy. Jak na razie, bo kupimy sobie na malutkie, poszło nam na takie duże. Tak mamy trzy, mamy ogólnie cztery pola na. Jedno mamy największe pole, wam pokażę jakie. I te pole te, te na pewno sprzedamy, bo po co nam takie duże pole na start? Eee, to, to ich nie będę wy, wy, opowiadał, jakie są silniki i kultywatora, bo to ich tak ich nie będzie. Big Baga, pamiętaj, trzeba pamiętać wszystko to jest Big Bag.
Tak, i nie zrobić gafy, żeby nie kupić kultywatora.
No, yy, dokładnie.
No, wiadomo gdzie.
Yy, tu mamy wiatę z kombajnem i header i wózkiem. Żeby się w, te, w tej serii nie żeby go wózek i znikł pod ziemię.
<laughs> No, to było mocne.
E, to już Massey Western Combine osiem pięć siedem zero. Header też od Masejka i ma chyba dwanaście metrów? Czy sześć metrów? Znaczy, to wam powiem widzowie.
sześć metrów.
sześć metrów. Eee, sześć metrów i też yy, header Ferguson M F osiem pięć siedem zero z wózkiem do headera. Mamy tak. Mamy na start yy, krowy, ale stare byki, ale stare jak luj.
Byki to są.
Mm, byki i tutaj właśnie jest taka fajna opcja w farmingu, trochę nam trochę na, nam się to nam podoba wszystko, że na razie jak nie mamy trawy, nie mamy nic, jeżdżą z właśnie z łąki swojej tam, z pastwiska. Jak na razie. Jeżdżą. Potem mamy dwa silosy, mamy o pojemności sto tysięcy. O to jest... Czekaj. Ja wam powie, powiem widzowie, to poczekaj, to nie produ-, co to było?
Mm, tu masz. Y, o cholera, lipa, poczekaj, bez problemu.
A, ceny. A nie ma. Może być w budowie chyba.
Nie, nie.
Pojazdem.
No chyba prędzej tam będziesz.
Ale strzelam, że sto, sto koła chyba ten ma silos. Ja wam powiem widzowie. Silosy.
Hmm.
Nie, dwieście tysięcy litrów. To jeszcze lepiej.
Okej.
dwieście tysięcy litrów. Tam mamy panel słoneczny. Taki ala chore, żeby trochę nam hajsu wpadało. A to co? Czemu stoi pod centralną rurą?
Nic.
<laughs> e, e, tu mamy stację paliw.
Bo sprawdzałem coś.
Tutaj mamy małą, mały zbiornik do paliwka.
Tu mamy ule. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć ul. A tutaj jest taka, a tutaj właśnie taka opcja widzowie, że potrzebujemy tutaj drewno, wszystkie materiały i tu też budujemy i to będzie się automatycznie kilka, kilka co jeden dzień albo dwa dni się rozbudowywało.
Uli.
Taka budowa jest.
No ale tego nie będziemy budować raczej.
Raczej nie. Ale jeszcze to ma sopa, to chyba ten. Nie wiem, jeszcze tego nie widziałem, jak, jak to wygląda. Może jedynie przy, o, o, Heniu jedzie.
No. Jaki Heniu? To jest przecież ten.
<laughs>
No. Karol Krawczyk, co ty?
Karol Krawczyk. Poka e, po pokażę wam, jak wygląda mapa.
Jeszcze Tadzika Norka brakuje. E! E!
Co? Co jest?
Mm, mm.
Aha.
Jest problem.
Aha, widzę, no.
<laughs> O, dobra, udało się.
<laughs> Pokażę wam mapę, jak ona wygląda. Mamy sto koła na, na start farmingów, dwadzieścia dwa mieliśmy. dwadzieścia czy pięćdziesiąt tysięcy? Nie pamiętam.
A nie tyle samo?
Nie pamiętam już. Ym, ale tu już le... I tu już troszeczkę, widzowie, tam było na tej mapie na Enkrik, na farmingu dwadzieścia dwa. Było, wszędzie było blisko do dojeżdżania, blisko było. A tu mamy, widzowie, <clears throat> trochę mamy do jeżdżenia. Trochę mamy do, trochę mamy do jeżdżenia.
Pozdro.
Tu mamy pól siedemdziesiąt, nie, dziewięćdziesiąt dwa. Tak, dziewięćdziesiąt dwa pola mamy ogólnie. Nie liczmy landów, to tak osiemdziesiąt osiem pól. Eee, tu mamy nasze gospodarstwo i mamy pole dwójkę. I właśnie nie wiem, czy decydujemy się do sprzedaży tego pola? Od razu w pierwszym odcinku, czy w kolejnym?
No, poczekał może. Teraz to nie trzeba chyba.
No dobra. W tym polu mamy pszenicę na trójce, tu mamy chyba na czwórce nic, a tu mamy rzepak. W tym odcineczku będziemy chcieli na pewno zrobić pierwsze żniwa w sumie. Można zrobić. A ja ci w ogóle dałem kierownika?
Nie.
Aha, panie mi poinformowali, dzięki.
No bo gadałeś, to ci nie przeszkadzałem, nie? Czekałem, aż skończysz.
Dobra. Żniwa ogarniemy.
A nie wywozimy tych, tych maszyn tutaj, o, tych dużych takich niepotrzebnych.
A w sumie można, no. Dawaj, jedziemy.
I zmienić się na mniejsze te.
W sumie racja. Dobra, gdzie jest John Deere w ogóle? A tutaj.
No, a gdzie, no, po prawej. Czy lewej.
A, właśnie, jeszcze jedną opcję muszę od odpalić. Ustawienia gry. No właśnie. Niszczenie wyłącz pola.
I włącz, żeby Enter trzeba klikać, jak wiesz.
Orka. Ja wiem. Yy, o orkę. Orkę zostawię teraz. W tym, tutaj. Yy, kamienie na polu zostawiam. Wapno zostawiam. Chwasty zostawiam. Żeby im trochę pogadać tutaj trochę. Yy, I odpalanie silnika na tego, brudzenie szybkie.
Normalne weź, a nie szybkie.
Normalne. To zwykłe jest.
Mm. No tak, no to jak jest.
Użycie, użycie, użycie paliwa wysokie.
Normalne też daje, a nie wysokie.
<laughs> Dobra. Dni miesiąca jeden dzień. Śnieg włączony jest. Wszystko jest. Let's go jest. Dobra, jedziemy. A, dźwięki może ściszę trochę jeszcze. Ogólne. Głośne pojazdy tam tak na sześćdziesiąt procent. O, może być. Dobra, jedziemy. jedenaście minut odprowadzenia gospodarstwa. jedenaście minut tutaj filmu.
Nieźle. A ile chcesz tak pi razy drzwi?
czterdzieści minut.
Okej.
A jak będzie dużo roboty, to kiedyś zrobi, bo jak będzie dużo roboty, to zrobię kiedyś godzinny.
Mhm.
Ale będzie kurwa tego długo będzie się renderował, tego godzinny.
No, poza, no to wrzucać się będzie też dużo giga. Długo.
No. Dobra, jedziemy.
Przynajmniej na, przynajmniej na razie, bo wiadomo dlaczego.
Jak na razie. No tak. No ma, jedziemy tego.
Dobra.
Od razu się kupi chyba pług. Bo się strzelam, że tam pamiętam, jak na naszym, na, na naszym takim prywatnym widzowie sejwie mieliśmy trzy pola do orki. No to prawda. Ale za...
No i zapomnij... I najważniejszy fuck up to zapomnieliśmy kupić kultywator.
<laughs> No, to prawda.
Po dwudziestu godzinach
<coughs> No prawda.
się skapnęliśmy.
No dokładnie. Dobra. Ty możesz kupić w sumie pług. I możesz leczyć orać pomału, tam ten y, połączę chyba. Znaczy to tam, tam gdzie nie połączę, tylko tam gdzie jest już, już gruborowane, ale chyba jest wymagane yy, orka, jak pamiętam.
Mhm. To ten za szesnaście był, nie?
Tak, tak. Albo najmniejszy weźmiemy na początek, ten y, czteroszkołowy.
Dobra. Jeden, dwa metra?
No.
Przecież to się zajadę na tym.
No jak my, nie, jak chcesz, jak myślisz?
Nie bym tego kupił już, tam się nie, nie bawi z tym chyba.
No dobra.
Ten będzie wystarczający moim zdaniem.
Dobra, teraz tak, gdzie mam gospodarstwo? Bo się pogubiłem.
No tu gdzie stoję.
O, tutaj, dobra. Orka. Tak, orka wymagana jest też. A po koszeniu rzepaku pszenicy też będzie orka wymagana, o ja pierdolę.
No, będzie roboty dużo. Powiem, że nie.
No. Bo trochę by testowaliśmy bo na początku widzowie, żeby zobaczyć, czy moje lagi i ustawienia, to, to chciałem potestować. No i mieliśmy trzy pola orki.
No, bez kitu.
Siemano.
Ehm, Dojeżdżaj tam.
Dobra. Dobra, to teraz tak, to, to ty robisz siewy. Siewy nam starczy jak na razie, czekaj. O właśnie!
Ty, jakie się wy, jak ja będę orał pole, co ty?
Ale to już po środku, jest rzepak pszenicy do koszenia.
A no to tak, to będzie.
A.
A ty nie chcesz skosić może?
No tak.
No dobra.
Bo żeby być pierwsze żniwa i może później się zamienię z tobą. Na koniec filmu.
Mhm.
Klikam więc.
No dobra.
Eee...
<clears throat> O panie.
Fajne promocje.
Jakie?
Weszć komiczne. Na które nas nie stać.
No. Wiadomo, jak zawsze.
I, i maszyny. Niewymagane. Dobra. Tu za, za kultywator dostaliśmy trzy koła. A dlatego dostaniemy trzynaście patoli. I znowu coś sto tysięcy mamy.
No. No i bardzo dobrze.
Tak, na chwilę.
Pamiętaj, co masz kupić, bo będzie kaszana.
Znaczy najpierw tak muszę kupić. Co? Kultywator, a kultywator faktycznie.
No tak, kup, bo potem znowu będzie...
A, a nie, czy wapno najpierw. Wapniarkę potem pług. Y, wapniarkę potem kultywator. Bo też wymagane jest wapno.
No dobra.
O Jezu. I, I dalej nie ogarniam tego układu jebanego. <laughs> Kurwa. Kategorii.
Mm.
O tutaj, rozsiewać, wapno, bez ulepszeń. Nic nie ulepsza, bo na nas nie stać. Bo poprzednio, na, na naszej serii, co mamy na prywatnej wieczorie, to trochę o, oszalałem. Ale tu postaramy się trochę później ulepszyć tę brendalka.
No.
Znowu ona jest w Czok Farmingu. W siedemnaście, dziewiętnaście, nie, siedemnaście nie było. dziewiętnaście i dwadzieścia dwa i dwadzieścia pięć. Brendalka zostaje z nami aż do końca życia, kurwa, aż do śmierci. Dobra. E, kupuję bez ulepszeń, bez zbiorników. Kupuj czterdzieści pięć tysięcy. Pójdzie pizdu.
No trudno, jak trzeba, to trzeba.
Trzeba, trzeba w kolejnych odcinkach, jak mi będzie, będzie chwilę, trzeba poszukać znajdźki.
Właśnie, mordeczki, bo w farmingu dziewiętnaście były też znajdźki? Chyba nie. dziewiętnaście nie były, siedemnaście były i dwadzieścia dwa były. I tutaj też są widzowie znajdźki. Yy, I tutaj też poszukamy kilka znajdźek, postaram się poszukać. Yy, ale nie teraz, na jakiś następny, jakiś kolejny odcinek to jest.
E! Kurde! Problem! Problem jest!
Jaki pociąg?
Nie!
Pracownik.
Pracownik się zbugował, nie mogę go wyłączyć, dziada.
Odejdź. Nie ko- nie kosz mi tego.
O, dobra. Jest. Nie?
Ja będę koszył.
Kurde, to ja... Dobra, to... No bo mi się zbugował dziad jeden.
Ale dzięki za przygotowanie kombajnu.
<laughs> No dobra, to ci to zostawię go.
No. Właśnie, co my możemy w tym sezonie siewy robić? Jakie? Rzepakowe chyba, nie? Tak. Sierpień, rzepak można, no. Co proszę, rzepak na środku. Albo nie, łąkę. Łąkę może. Ale łąkę, kurde, tutaj nie. Na, łąkę posiejemy na polu. A gdzie siejemy łąkę w ogóle? Dwa, dwa, cztery czy pięć?
Mm, nie wiem. To... Ona chyba niepotrzebna jest duża jakaś, nie?
No tak, na razie nie.
Tutaj to weź na mniejsze jakieś tam.
To piątka, piątka na miejsce pole jest.
No, to piątka.
Dobra, tutaj masz już przygotowaną rentalkę. Dobrze, że się już ogarnął orkę, widzowie, to już wie jak się ora. To żartowałem.
<laughs> Cicho, bo...
A, to się epczki, stój!
Co?
Co to jest, że ora na wymaga... O.
No mnie nie pytaj.
Zobacz, chodź wyjdź, zobacz.
No ja, ja widziałem, że jest zaorane, ale i tak trzeba zaorać.
Eee...
<laughs> Witamy w nowej grze Farming, dziękuję.
To to może to...
Nie mam więcej pytań.
Oba, nie oraj tego, bo to nic nie da. Zrobimy następny, no, zrobimy następnym sezonie, zrobimy orkę.
Ta? Okej.
To to daje, daje wapno i, i zawsze tutaj yy, ten. To w ogóle jakie mamy wymagania, co my możemy siać w ogóle? Ciekawości. Rzepak możemy. Tylko rzepak. To się rzepak tu posieje.
Dobra, to śmigam potem.
Kurde, ale głupie nie, żeby niby wymagana orka, ale jest...
No. No co ty chcesz? Ta gra to stan umysłu.
Dobra, i na słomę robimy?
Nie wiem, jak chcesz.
Mo, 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 można zrobić, bo przygotujemy te płynę na krówki.
Mi przypad... No dobra, a ja wyłączyłem ci.
Dobra, włączam. Jest taka widzowie też nowa opcja w tym farmingu, był taki mod w farmingu dwadzieścia dwa.
Bo...
E, na, na, nawigacja, G P S. Teraz już tak nie ma, jeśli na, na H pracownika ustawiacie widzowie, a jak przytrzymujecie H, to macie nawigację. E, klikamy G P S, sześciometrowy, automatycznie wyświetlenie e, tych linii. I H, to jest odstęp, który u mafia od tych U M S T to jest chyba poprzeczniak, mi się wydaje.
Tak.
A to nam nie na razie niepotrzebne, będzie w przyszłości nauczymy się. Ok. Klikamy H i, i tempomat i koszymy. Aha!
No.
X D. Co jest? Chłopie podje... i ruszyłem tylko, a header tak. Bum. Jakiś bóg.
No.
Jak coś jeszcze to...
Giga dobra gra.
Jak coś to farming jeszcze nie ma update'u. Jeszcze nie dostał update'u, w ogóle nie dostał. Jeśli będą czasami kilka bugów będą. My na pewno spotkamy. Na bank.
Opie kilka? Co ty mówisz? Nie, ja bym tego tak nie nazwał, no ale dobra.
<laughs> I mi się wydaje, że najlepiej jakbyśmy prasę mieli, to wypożyczyć. Nie kup, nie kupić.
Mhm, no tak.
Bo tam kupiliśmy.
No, ale to tam, to ona dużo nie kosztowała przecież.
No. Dobra. Może się trafi się na promocji, będzie fajnie.
Przydałoby się. Dobra. Jest ma na miejscu.
Ja dzisiaj wiedziałem, że się kupię na żniwach. Dzisiaj na tym polu. Wszystko ogarnie trochę sewów. Może, może w tym odcinku nie zdąży szewy zrobić. Na bank.
Może być ciężko.
No. Jedynie może poza odcinku dokończymy. No i też będziemy na pewno widzowie robić kontrakty na bank. Bo pieniążki, każde pieniążki nam się przy, przydadzą.
No, kontrakty będzie trzeba porobić, ale to trzeba mieć dużo swoich maszyn.
Maszyn, no. Bez kitu. Dobra. Jeszcze już mam około dwie, dwie tony. A tylko tu namierzone było pięćdziesiąt procent. Aha, kolejny bóg.
Jaki?
Jadę po polu i od, wybijam je.
Aha.
No. Jeszcze to do dopracowania dużo rzeczy mają.
Dokładnie.
O nie! Problem jest. Jadę pod górę i ten Challenger sobie nie daje rady.
<laughs> Aha, dwudziesta druga minuta, a dopiero sprzedaliśmy te maszyny i zacząłem żniwa.
No.
Nie zdążysz siewami, nie zdążysz.
No. To... Nie no, nawet nie wiem, czy zdążę chłopie zwapnować pole.
Jak mi siewy zostaw na odcinek po prostu, co zrobię. Siew rzepaku.
No, zostawię.
A ty robisz żniwa, po prostu rzepakowe zrobisz. Na, na, na tym, na odcinku następnym. No jeszcze, ja, ja może szybko, jeszcze będę musiał szybko zjeść zupę.
Nieźle, nieźle.
W filmiku nie, nie zdążę montować. Dobra, jak wrócę z pracy. Hm.
Mm. No i też nie zdążymy dokończyć tego, nie?
No.
Poza tym, bo ty ci zaraz musisz wychodzić.
No.
Tu chłopie tak, takie poświęcenie przed robotą, wszystko.
No.
No. Na szybko. Aha, mega shit.
A ja jeszcze, ja jeszcze z miasta wróciłem, to wiecie widzowie. Dobra, jedynie żniwa zrobić na odcinku moim, a ja żeby zacznę siewy robić.
No też, jak można.
A ja już powiem w kolejnym odcinku zrobić tak, siewy i może jeszcze zdążę zrobić prasowanie. Kurde, chciałbym na tym odcinku skorzystać te pole, ale nie zdążę.
Nie no, może być ciężko, nie?
No. Bo ja tak za...
Szczerze mówiąc. Tu-
Tak do, do trzydziestu minut live'a, live'a zrobię. Odcinek i kończymy.
No, bo tutaj już nie ma czasu, no to mało czasu jest dzisiaj.
No. Bo to dzisiaj będzie, przepraszam, że to tak, tak, tak na szybko. Ale chcieliśmy po prostu to nagrać i mieć z głowy. A o drugim odcinku postaramy się nagrać już normalnie. Bez pośpiechu. Jakby się widzieli, że na kamerce jest ciemno, to to znaczy czasami będziemy nagrywać w nocy. Czasami, czasami trafi.
No, bez kitu. No, bardziej powiedziałbym, że często się trafi teraz.
No, w nocy nagrywanie. Ale postaramy się też w dzień. Ale praktycznie to tylko odcinki będą w nocy praktycznie nagrywane dla was. Dobra, pyk. Może chociaż zrobię te pierwszy zbiornik zrobię.
No, ten G P S to jest najlepsze, co może być.
Miodo. No.
No. Klikam sobie, ja klikam W, on sobie jedzie.
Bez kitu.
Nie no, życie umierać.
I tutaj zrobimy widzowie, kiedyś zrobimy sobie w kolejnych odcinkach, będę chciał to, to, to troszeczkę pozmieniać gospodarstwo, zobaczycie sobie. No ta stodoła faktycznie tu nie, nie pasuje.
Mm-mm.
Nie. Może byliśmy na naszej serii prywatnej tak ładnie gospodarstwo aż lepiej wygląda.
Nie no. Z jednej strony trochę pasuje, ale...
Za duży.
No, ono za dużo miejsca zajmuje.
No. Nie wiem. Te gniazdy zajebiście wymyślili, naprawdę.
Więc pokombinuję się później.
No.
O kurde. Problem.
O, właśnie. Czekaj. Ale, ale fajna miniaturka będzie z tego. F dwanaście zrobiło?
Może, chyba tak, no, no.
A, tak, mam, mam. Dobra, mam. Fa- fajna miniaturka, jak z tyłu jechałeś. Miniaturkę fajną zrobię. Jak, jak bez kitu, jak wyjdą mody na chudy, żeby chudy powyłączać.
Dobra.
O Boże. To będzie fajnie, żeby miniaturki, będzie fajne robić miniaturki. A robimy ten mordę ostatni przejazd. No i będziemy kończyć.
No ja też już tu koń, ja też tu kończę już.
O, to ty masz fajnie, to masz idealnie, skończyłeś na odcinek. Skończyłeś. A ja mi zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, a przed przejazdu. A to będzie mniej.
Dobra, gotowe. Ja już mam po robocie.
Dobra. Dobra, mordeczki. Yy, no to już robimy sobie na, na akcję prasowanko. I będziemy yy, robić siewy trawy. Znaczy fu, rzepaku. Yy, dobra, mordeczki. To na tyle. Staniemy przy kombajnie. Takim pięknym akcentem, pięknym kombajnikiem. Żegnamy się z wami. Do, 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 widzimy się do, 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 w następnym odcineczkach. Zostaw to łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. Do następnego, do zobaczenia. Byłem Szyszka.
Byłem, siemano, cześć.
I do następnego.